Jedziemy do rajdu, bo się udało im szybciej mojego Pinlocka ściągnąć. Ole korek. Jeszcze kawałeczek, jeszcze kawałeczek. Jesteśmy po rajdzie. Jeszcze ciupinkę, jeszcze odrobinkę. I dojechaliśmy. Dojechaliśmy. O, ile tu dzisiaj motorów. No i Pinlock zainstalowany. Po rajdzie jest fajnie, że jak się ich poprosi, to oni od razu zakładają. Ładna maszyna. W ogóle ładne maszyny stały, jak podjechaliśmy, nie? Tak ładnie było i się skaszaniło. Dobra, jedziemy. Oby nie padało. Tutaj akurat nam stanął. Cofanie na motocyklu nie jest łatwą sprawą.